A dzisiaj udowodnię Wam, że w niektórych sytuacjach, nawet w domu, będziecie zmuszeni doprowadzić przewód o średnicy 10 mm² do Waszych taśm LEDowych. Tak, 10 mm² to jest przewód o średnicy, który doprowadzacie do zasilania całego domu. To jest przewód o średnicy jednego palca. Przecież to jest niskie napięcie LED, przecież tam nic nie płynie. No i wtedy to dopiero wystarczy. A lutować to nie wiem, jak będziecie tego paska LEDowego. Jakimś palnikiem gazowym, który jest przeznaczony do spawania łodzi podwodnych. No ale pospawacie. Puść pan sobie 0,5, przecież to jest niskie napięcie, to będzie dobre, to będzie działać, panie. Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Ja nazywam się Grzegorz Łata, a dzisiaj znowu porozmawiamy sobie o taśmach LEDowych. A dokładniej, jakie grube powinny być przewody, które doprowadzacie do taśm LEDowych. W ostatnim filmiku rozmawialiśmy na temat tego, ile tych przewodów powinniście doprowadzić, a dokładniej ile żył w przewodzie powinno się znajdować do konkretnych pasków LEDowych. Jeżeli tego filmiku jeszcze nie widzieliście, to u góry wysunęła się karta, która Was odeślę do tego filmiku, gorąco zachęcam. A dzisiaj udowodnię Wam, że w niektórych sytuacjach, nawet w domu, będziecie zmuszeni doprowadzić przewód o średnicy 10 mm² do Waszych taśm LEDowych. Tak, 10 mm² to jest przewód o średnicy, który doprowadzacie do zasilania całego domu. To jest przewód o średnicy jednego palca. Nie wiem, czy jesteście w stanie w to uwierzyć, ale tak, niekiedy jest taka sytuacja, że takie przewody musielibyście doprowadzić do Waszych taśm LEDowych. Średnica przewodu do taśm LEDowych zależy od wielu czynników. Po pierwsze od tego, jakiej mocy paska używacie. Po drugie, ile metrów tego paska macie. Po trzecie, jaka jest odległość pomiędzy taśmą LEDową a waszym sterownikiem, zasilaczem lub rozdzielnicą. Zależy, gdzie co jest umieszczone. Ale najważniejsze to, jaka jest odległość pomiędzy zasilaczem a waszym paskiem LEDowym. Jeżeli zastosujecie zasilacz w rozdzielnicy, to te odległości będą dosyć duże. Jeżeli ten zasilacz zastosujecie gdzieś przy taśmie LEDowej, no to ta odległość będzie niewielka. Ma to diametralne znaczenie przy grubości przewodu, który powinniście użyć. Pierwszym tematem, który omówię, jest dobór przewodu w odniesieniu do jego obciążenia. Jeżeli zajmujecie się elektryką, to powinniście wiedzieć, że każdy przewód o konkretnej średnicy ma pewną możliwość przepuszczenia prądu, żeby się zbyt mocno nie grzał, i to podaje zawsze producent. Przyjmuje się, i pokażę Wam to zaraz w tabelce, którą wkleję, że przewody 1,5 mm² powinny być obciążone maksymalnie obciążeniem 13 A, a przewody o średnicy 2,5 mm² powinny być obciążone maksymalnie prądem 16 A. Oczywiście są jeszcze później grubsze przewody o 4 mm², 6, 10, 16, 25, 35 itd., itd.
O tych raczej już rozmawiać nie będziemy przy taśmach LEDowych. Najbardziej popularne no to 1,5, 2,5, niekiedy 4 mm kwadrat. No i to, co Wam udowodnię, to jeszcze niekiedy 10 mm kwadrat, ale to tak trochę żartem, pół żartem, pół serio. Naprawdę może to z obliczeń wyjść. No i teraz jak do tego podejść? Pierwsza, najważniejsza rzecz to taka, że musicie znać moc swojego paska LEDowego, którego zamontujecie. Czyli moc razy ilość metrów, którą macie zamontowaną. Na przykład jeżeli macie pasek 10-watowy, macie tych metrów 20, to robi Wam się 200 W. Jeżeli te 200 W przedzielicie przez pasek taki, jaki macie, przez napięcie paska, które macie, na przykład 12 V, to wychodzi Wam okolice 16 A, 16 z groszem. Jeżeli macie pasek 24V, no to wychodzi Wam wtedy okolice 8 A z groszem. I to jest też pewna sugestia, którą Wam później podpowiem, że ja stosuję wszędzie taśmy 24V i tu już jest ten przykład dlaczego. Mamy połowę mniejszy prąd. No i teraz tabelka, którą widzicie, musimy ją trochę przeanalizować. Po pierwsze, do taśm LEDowych używamy przewodów wielożyłowych. To po pierwsze, więc nie interesuje nas w ogóle rubryka przewodów jednożyłowych. Drugi temat, najczęściej takie przewody instalujemy pod tynkiem, więc nie interesuje nas tabela opisana jako C oraz jako B. Interesuje nas tabela opisana jako A1 oraz A2. Natomiast A1 już stwierdziłem, że nas nie interesuje, ponieważ interesują nas przewody wielożyłowe, a dokładniej przewody 2, 3, 5, 6-żyłowe, w zależności od tego, jaką macie taśmę. I popatrzcie na taką rzecz. Jeżeli macie, tak jak wspomniałem, taśmę o długości 20 metrów, która ma 10 W na metr. Takie taśmy są bardzo często stosowane. Mamy 200 W, co przy 12 V robi nam 16 A z groszem. No i popatrzcie, 16 A z groszem przy przewodach trzyżyłowych, czyli na przykład przy paskach LEDowych zmiennocieplnych, obciążenie maksymalne przewodu 1,5 mm² to mamy zaledwie 13, tak naprawdę 14 A prądu dopuszczalnego długotrwale, a powinniśmy to zabezpieczyć zabezpieczeniem 13-amperowym, więc już patrząc tylko na obciążalność przewodu, nie możemy zastosować przewodu 1,5 mm² powinniśmy zastosować 2,5 mm². Jesteście zaskoczeni? No myślę, że niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, że nawet przewód 2,5 mm² musi być dociągnięty do takich taśm LEDowych. A powiem Wam jeszcze więcej. Za chwilę się okaże, że te 2,5 mm² to zdecydowanie za mało.
A już Wam pokazuję dlaczego. Omówiliśmy pierwszy temat, czyli obciążalność prądowa, ale na tym niestety sytuacja się nie kończy z taśmami LEDowymi. Mamy jeszcze coś takiego jak spadek napięcia. Elektrycy wiedzą, o co chodzi, ci, którzy nie są elektrykami, nie są wtajemniczeni. Chodzi o to, że jeżeli przy zasilaczu mamy na przykład te 12 V, to to nie jest powiedziane, że przy taśmie LEDowej też te 12 V będziecie mieć, a wręcz Wam powiem, że nie będziecie mieć na pewno. Z czego to wynika? Jest wzór, który pokazuje, w jaki sposób obliczać spadek napięcia na przewodzie. Ten spadek napięcia zależy od kilku czynników. Po pierwsze, zależy od waszego prądu, który płynie przez przewód, który macie. Po drugie, zależy od odległości, tak naprawdę długości tego przewodu, czyli odległości pomiędzy zasilaczem a taśmą LEDową w naszym przypadku. Zależy od konduktywności. Tutaj raczej wpływu na to nie mamy, bo konduktywność miedzi jest zawsze stała, a raczej przyjmuje się, że w obecnych instalacjach używamy tylko miedź. Więc przyjmijmy, że ten czynnik jest stały, w ogóle nie bierzemy pod uwagę aluminium, bierzemy tylko miedź. Następnie do spadku napięcia bierze również udział napięcie, które mamy. Do taśm LEDowych najczęściej używa się 12 V lub 24, więc mamy tylko dwa parametry, które tutaj zmieniamy. No i następna zmienna, która tutaj jest, to przekrój przewodu zasilającego. Jak już widzieliście, pod względem obciążalności niestety musimy doprowadzić przewód 2,5 mm² do 200-watowego paska LEDowego, żeby obciążalność prądowa nam się zgadzała. Nie możecie użyć przewodu 1,5 mm². A ci, którzy używają w ogóle przewodów 0,75, 1 mm² albo 0,5, no bo przecież to jest LED. No przecież przewód o średnicy 0,5 mm² wystarczy. No przecież to jest niskie napięcie LED, przecież tam nic nie płynie. No właśnie, tam płynie dosyć sporo i zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. I to, że Wy sobie wyliczycie ten spadek napięcia, to jest jedna rzecz. Spokojnie wyliczycie sobie na przykład, że na końcu tego przewodu, powiedzmy przy LEDzie, będziecie mieli około, nie wiem, 10 W, 8 W, 7 W, czyli macie spadek napięcia rzędu nawet 60% w niektórych przypadkach. A powiem Wam coś takiego, że jest taka norma, która określa, że spadek napięcia dla odbiorników oświetleniowych i sygnalizacyjnych nie powinien przekraczać 10%. No i teraz, żeby spełnić tą normę, czyli żeby Wasz spadek był maksymalnie 10%, czyli zamiast 12 W dopłynie Wam do paska 10% z 12 to mamy 1,2 V, więc do taśmy dopłynie Wam 10,8 V. To może być maksymalny spadek, jaki powinien być. Jaki w tym momencie musicie użyć przekrój do naszego przykładu? A już Wam pokazuję.
Mamy tutaj nasz przykład, który omawiałem przed chwilą. Tak naprawdę to jest przykład z życia wzięty. Mamy salon, w którym mamy taki kwadrat z LEDów, który sumarycznie ma 20 metrów, czyli mamy 5 na 5 na 5 na 5. Zdarzają się takie rzeczy. Więc mamy 20 metrów taśmy LEDowej, a każdy metr tej taśmy LEDowej ma moc tylko 10 watów. Zdarzają się taśmy, które mają na przykład 19 W na metr i nawet są mocniejsze, więc to jest taki przykład środkowy, powiedzmy nie za mocny, nie za słaby. No i mamy odległość pomiędzy taśmą LED a zasilaczem 15 metrów. No i teraz jeżeli zastosujecie taśmy LED 12V, 12V, czyli takie, które stosuje się obecnie w Polsce najczęściej, no to mamy 10 V mocy 200 W. Jeżeli 200 W podzielicie przez 12 V, to wychodzi Wam prąd, który jest równy ponad 16 amperów. Ponad 16 amperów według tabeli obciążeniowej przewodów daje nam przewód o przekroju minimum 2,5 mm2. 2,5 mm2. Tak, czyli taki sam jak prowadzicie do gniazdek. Tylko że przy tym przekroju 2,5 mm2 spadek napięcia jest równy prawie 30%. A jak pamiętacie, norma mówi o spadku napięcia poniżej 10%. Czyli mamy przekrój równy ile? 10 mm2. Taki bat, który zasila wasz dom w całą energię, musielibyście doprowadzić od zasilacza do taśmy LEDowej, żeby świeciła dobrze. Badamc. Ha! I co? Mamy nasz przewód 10 mm2. Czy jest to bardzo wyimaginowany przykład? No nie. 200 watów na taśmie LEDowej to nie jest wcale dużo. Przy obecnie budowanych domach, przy dużych salonach te 200 W to jest pryszcz. Uzyskacie to bez problemu. Jakie jest na to rozwiązanie? No na przykład takie, że zamiast taśmy 12V stosujecie taśmę 24V. Co Wam to daje? Ano daje to to, że dalej macie 200 W, z tym, że 200 W przez 24 V no daje już nam 8,33 amperów, co jest połową tej wartości. A co nam to daje? Ano daje nam to to, że minimalny przekrój dla prądu 8,3 amperów jest równy 1,5 mm2. No już robi się lepiej. Tylko że spadek napięcia jest równy tylko 12%. Tak naprawdę te 12% mogłoby już zostać, nawet tego nie zauważycie.
A jeżeli chcielibyśmy być zgodni z normą i spaść, czyli zmniejszyć spadek napięcia poniżej 10%, no to wystarczy, że zastosujecie przewód o przekroju 2,5 mm kwadratowego. I to Wam załatwia całą sprawę. Czyli dalej macie 200 W, czyli mamy nasz piękny salon z takim kwadratem LEDowym. Dalej mamy 200 W, dalej mamy 15 metrów odległości od zasilacza do taśmy i już nam wystarcza 2,5 mm kwadratowego, a nie 10 mm kwadratowych. Nie wierzycie mi, że tak jest? No to sprawdźmy to. Mamy tutaj kalkulator, w którym bardzo szybko możecie sobie sprawdzić, jaki będzie spadek napięcia w naszym przykładzie. No to wpisujemy dane z naszego przykładu. Odległość przewodu od odbiornika, no to mamy 15 metrów. Moc naszej taśmy LEDowej 200 W. Napięcie 12 V. Jaki uzyskujemy spadek? Prawie 50%. Co to znaczy? Macie zasilacz 12V, mierzycie multimetrem, mamy 12 V, pięknie, jest ok. Idziecie do taśmy LEDowej, przykładacie ten sam multimetr i co? I macie 6 V. No, macie 6 V, tak, wiem, niekiedy nie odmieniowywuję końcówek, wiem, jednostki się odmienia i macie 6 voltów, nie volt, voltów. Ale to nie zmienia dalej sprawy, że macie ich 6, a nie 12, a powinniście mieć 12. No i co zrobić? No to zwiększamy przekrój. No to zwiększamy przekrój do 2,5 mm kwadrat. Za mało. Do 4. Do 6. Dalej za mało. No to lecimy dalej. No to dycha. Taki przekrój, taki bat. W ścianie taka rura. No i wtedy to dopiero wystarczy. A lutować to nie wiem, jak będziecie tego paska LEDowego. Jakimś palnikiem gazowym, który jest przeznaczony do spawania łodzi podwodnych. No ale pospawacie. I jakie jest rozwiązanie? No to uwaga, zmieniamy na 24 V. Ciach 24 V. Lecimy znowu od 1,5 i przy przekroju 1,5 mm kwadratowego mamy już tylko 12%. Akceptowalne, ale jeszcze nie spełniamy normy. Zmieniamy na 2,5 i mamy 7,2%. W zupełności wystarczający przekrój, żeby zasilić naszą hipotetyczną sytuację. Uwierzyliście mi? Jeżeli nie, to sobie to sprawdźcie na fizycznym przykładzie. Weźcie sobie 20 metrów przewodu, podłączcie do niego pasek 200-watowy i sobie zmierzcie. A jeżeli Wam się nie chce i będziecie chcieli, to zrobię to za Was. Ale to mi musicie napisać w komentarzach, że mi nie wierzycie. Nie wierzycie kalkulatorom online, nie wierzycie wzorom, nie wierzycie fizyce, musicie to sprawdzić na realnym przykładzie. Jeżeli tak potrzebujecie, spoko, zrobię to dla Was.
No i co nam to pokazuje? To, że instalacja LEDowa nie jest prosta. Jeżeli ktoś Wam w komentarzu pisze, a puść Pan sobie 1,5 mm kwadrat albo puść Pan sobie 0,5, przecież to jest niskie napięcie, to będzie dobre, to będzie działać, panie. Będzie działać. Jakoś będzie. Zamiast 200 W dostaniecie 30 W na pasku, no ale będzie działać, no. Będzie działać, jakoś będzie działać. No i to tyle w tym filmiku. Jeżeli się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania do tego filmu, albo jeżeli chcecie, żebym poruszył jakiś inny temat, no to oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzu i do zobaczenia w następnym filmiku.